Wiele emocji podczas ostatniej sesji wywołała prośba starosty lubartowskiego o wsparcie przebudowy ulicy Lipowej. Zapraszamy na skrót relacji z obrad naszych reprezentantów w ratuszu.
O wstrzymanie się i niepopieranie tej poprawki, tylko przyjęcie tekstu uchwały w niezmienionym, w niezmienionej formie. Natomiast sama uchwała, głosowanie było pozytywne, pięć głosów za, przeciw dwa, wstrzymało się zero.
Czas najwyższy, chciałoby się rzec, jeżeli chodzi o remont tego ważnego odcinka, odcinka, który częściowo oddziela okręg numer jeden wyborczy od okręgu numer dwa starego oczywiście, w innym miejscu przebiega przez ten okręg wyborczy. Chciałem zwrócić uwagę, że zabiegi o remont tej drogi przebiegały wiele, wiele lat, wiele, wiele lat również mieszkańcy zgromadzeni w tamtym rejonie Lubartowa zabiegali o to, żeby ta droga została wyremontowa-, wyremontowana i w końcu możemy się na to doczekać. I dlaczego zabieram głos? Zabieram głos dlatego, że przeczytałem również pismo od pana starosty, ono jest w korespondencji. Zachęcam do zapoznania się z tym pismem. Pan starosta wyraźnie prosi o to, żeby wesprzeć w wysokości dwudziestu pięciu procent tej wartości, wartości tego przedsięwzięcia. I proszę Państwa, z niedowierzaniem obserwowałem to, co działo się na komisjach, kiedy to radni koalicyjni, nie opozycyjni, zaczęli kwestionować uchwałę, którą zaproponował pan burmistrz Bodziacki, bo tak byliśmy informowani, że pan burmistrz przedłożył ją. Pan przewodniczący Czop podpisał się pod nią jako pod projektem, a później między innymi pan Czop, z tego co padły informacje, padał, zgłaszał wnioski, żeby ta uchwała wyglądała inaczej na finiszu. I być może zrozumiałbym pana Czopa, bo jest daleko od tej ulicy yy, yy, Lipowej, nie graniczy bezpośrednio, był wybrany z innego okręgu wyborczego. Yy, ale nie rozumiem ani pana radnego Jemielniaka, ani pana radnego Kardasza, którzy właśnie przez tych ludzi z tego okręgu, którzy tak czekają na tę drogę, zostali wybrani na radnych. Ja również głosami ludzi, którzy mieszkają właśnie przy tej drodze, zostałem wybrany. I mam taki gorący apel, bo tu radny Wereszczyński yy, przed chwilą zgłosił i apelował, żeby głosować inaczej niż na komisji głosowali. No troszkę to też trzeba brać odpowiedzialność za własne słowa i za własne czyny, bowiem statut tutaj wskazuje, że ta poprawka formalnie musi być głosowana, ani nie można jej wycofać. Ona musi być ponowana, głosowana na dzisiejszej sesji. No i to jest, no trzeba się było zastanowić po prostu przed złożeniem tej poprawki, a nie po tym, jakie to może rodzić konsekwencje. I kolejna rzecz. Usłyszałem również z ust radnego Wereszczyńskiego, że to takie jakby zemsta za to, że powiat nie dofinansował jednego czy drugiego ronda.
Więc warto by było, żebyśmy jako miasto być może, i szczególnie jako ci radni, którzy tak często mówią o tym, że szukają porozumienia, że, że tak chcą się dogadywać, że y, tak wyciągają do wszystkich dłoń, żeby właśnie to dłoń wyciągnęli. Żeby takich poprawek nie było zgłaszanych. Ja y, przyznam się szczerze, że gdyby starosta nie wskazał dwudziestopięcioprocentowego wsparcia, to bym apelował, żebyśmy wsparli jeszcze bardziej. Bo ta droga nikomu nie jest tak mocno potrzebna jak miastu, nikomu nie jest potrzebna tak jak mieszkańcom naszego miasta, mniej nawet powiatu. Proponuję zapoznać się ze stanem przede wszystkim tej drogi, zobaczyć, co się tam dzieje i, yy, i, i, i nie, nie usłyszałem, bo pani sekretarz coś tu mi yy, tak sugerowała? Nie?
Proszę mówić, proszę kontynuować.
Nie, bo nie usłyszałem być, myślałem, że to jakieś pytanie z sali.
Nie, to...
Także y, ja cieszę się bardzo, że y, starosto, sta, starostwo podejmuje y, to przedsięwzięcie i mam nadzieję, że tą uchwałę przegłosujemy jednomyślnie i że przegłosujemy już bez poprawek, tak żeby nie powodować y, żadnych konfliktów y, na linii miasto-starostwo. Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu.
To nie chodzi o, o wystąpienie zbliżone do pana radnego Tomasia, Tomasiaka, dlatego że te wątpliwości zgłaszaliśmy na komisji budżetowej. Zastanawialiśmy się mianowicie tak, zadałem zresztą pytanie, czyja jest inicjatywa. Odpowiedziano mi, że pana burmistrza, w związku z tym uznałem, że skoro pana burmistrza, to pan burmistrz chyba wiedział o tym, że powinien zapewnić sobie większość, większość rady, jeśli chce ten projekt uchwały przegłosować w Radzie. No tej większości okazuje się wtedy na komisjach nie było, bo większość radnych koalicyjnych przegłosowała, tak jak na przykład na Komisji Oświaty przegłosowała wniosek odwrotny, a więc dofinansowanie w wysokości jedenastu procent, jedenastu procent inwestycji. Ale ja chciałbym o innej kwestii, którą podnieśliśmy na Komisji Oświaty. Mianowicie, te, ja nie wiem, na, w jak, jakiej fazie jest projektowania ta droga, ale zgłaszaliśmy wątpliwości co do tego, czy, czy bezpiecznie jest prowadzić ścieżkę rowerową, nie chodnik, ale ścieżkę rowerową wzdłuż tej części północnej ulicy. Tu chodzi o to, że wchodzimy w wiele punktów kolizyjnych samochodów wyjeżdżających z posesji, które chcąc zobaczyć, czy mogą się włączyć do ruchu na ulicy Lipowej, wchodzą w konflikt z rowerzystami jadącymi w, no, w kierunku północnym, czyli Kamionki. Czy nie zrobić tak, że ta ścieżka rowerowa jednak dwukierunkowa powinna być po stronie południowej, tutaj gdzie jest ta żużlówka. Natomiast chodniki oczywiście po jednej i po drugiej stronie, ale ja mówię, niech decydują o tym projektanci, bo ja sam doświadczyłem takiej sytuacji. Państwo nie wiem, czy jeździli, ale jest ścieżka rowerowa, czyli ciąg pieszo-rowerowy w kierunku Łódzki po stronie wschodniej i wielokrotnie, zdarzyło mi się kilkakrotnie, No, tylko albo być świadkiem, albo sam. Wpadałem na samochody wyjeżdżające z posesji, które chciały się włączyć do, do ruchu na jezdni i po prostu nie zauważyły czy nie widziały rowerzystów. Więc tutaj przestrzegam, że tu może dochodzić do niebezpiecznych sytuacji. Jeśli jest to możliwe na etapie projektowania, to apelowałbym o to, żeby się nad tym zastanowić i rozwiązanie takie, które przyniosłoby no, najlepsze czy najbezpieczniejsze efekty. Tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja podobnie jak radny Tomasiak zapoznałem się z tą problematyką szerzej niż to wynika z dokumentu, który otrzymaliśmy. Znam również, proszę Państwa, przebieg negocjacji, spotkania pana burmistrza z władzami powiatowymi i <clears throat> z wielkim zdziwieniem przyjąłem również postawę radnych, radnych koalicyjnych na posiedzeniach komisji, kiedy omawialiśmy tę sprawę i kiedy te padały wnioski, bo po raz pierwszy, proszę Państwa, <clears throat> w historii powstaje szansa, realna szansa, ale oczywiście wtedy, kiedy ten udział nasz będzie dwudziestopięcioprocentowy. Realna szansa na to, żeby problem ulicy Lipowej został rozwiązany w sposób, w tym zakresie oczywiście, w sposób docelowy. Chcę przypomnieć Państwu, że <clears throat> jedna z radnych poprzednich kadencji przez lata ubiegała się o to, żeby tam wybudowano chodnik. Zwracała się z tym wnioskiem wielokrotnie do władz miasta. Ja traktowałem to wtedy oczywiście jako element walki politycznej i zdania nie zmieniam. I drodzy Państwo, dlaczego ja nie mam wątpliwości? Otóż dlatego, że jak powiedziałem, zapoznałem się ze szczegółami. Zasady finansowania dróg powiatowych również są mi znane. Jak gdyby proporcja sił w Radzie Powiatowej, jeśli chodzi o radnych pochodzących z terenów wiejskich, a tutaj z Lubartowa, jest zdecydowanie na naszą niekorzyść. W tym zadaniu, które powiat podjął się realizowania, część zadania miejskiego, czyli za skrzyżowaniem z ulic, z obwodnicą, powiat wykona sam. O to, o, tutaj o ten odcinek się o dofinansowanie nie zwraca. Gmina Kamionka podjęła uchwałę o dofinansowaniu w wysokości dwudziestu pięciu procent. Ale proszę Państwa, tam stoją w kolejce inne gminy, które powiedzą w ten sposób, że my w Kocku chcemy tą a tą drogę, bo dofinansujemy w wysokości dwudziestu pięciu czy pięćdziesięciu procent. Więc dlaczego do, dokładać do Lubartowa, który nie chce dać nawet dwudziestu pięciu procent, tylko trzysta tysięcy złotych, co stanowi dziesięć procent powiedzmy, prawda?
Więc uważam tą decyzję, tą decyzję, dziwną decyzję, czy koalicji nie ma, czy pan burmistrz się z, koalic- z koalicjantami swoimi nie spotyka z radnymi, bo nie chce mi się wierzyć, że pan burmistrz nie wiedział o tej inicjatywie, skoro uczestniczył w, w tych negocjacjach i, i, i nagle tego typu inicjatywa dla mnie wyraźnie niezrodzona ad hoc w, w, w ramach indywidualnych przemyśleń, tylko właśnie z tego typu jakiegoś, jakiejś dziwacznej postawy, że być może udajemy, że chcemy, a, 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 a tak naprawdę to nie chcemy. Proszę Państwa, gdybyśmy zaprzepaścili tą szansę, to naprawdę byłoby bardzo źle. Ja chcę przypomnieć, bo widziałem tutaj uśmiechy na ustach przynajmniej jednego młodego radnego, który sądzę, że tylko e, historię poprzednich kadencji zna z opowieści, a nie z dokumentów. Otóż, proszę Państwa, to nie jest prawda, że myśmy nie współpracowali z powiatem w zakresie budowy dróg i, finanso- i współfinansowania tych dróg. Prawdą jest choćby ostatnia inwestycja z dziesiątego roku, do, dofinansowanie Nowodworskiej, ale wcześniej przy, przy Szaniawskiego, przy ulicy Powstańców Warszawy uczestniczyliśmy w dofinansowaniu. Prawdą natomiast jest, że rzeczywiście z tamtej strony spotkaliśmy się z, z odmową, którą szczególnie pamiętam, co najmniej w jednym przypadku, kiedy Honorata Koźmińskiego było budowane i kiedy skrzyżowanie przecież z ulicą Krańcową jest typowym przykładem, analogicznym jak tutaj w przypadku tej, tego nieszczęsnego ronda yy, przy Wierzbowej. Też uważam, że był to błąd, że yy, z tym, że tutaj nie chodziło o dofinansowanie, tu chodziło o punkty tak naprawdę, a tu idzie o pieniądze. Właśnie taka jest różnica między dofinansowaniem ronda i partnerstwem przy rondzie, gdzie wystarczy symboliczna kwota stu tysięcy złotych po to, żeby dostać punkty za partnerstwo, a sytuacja, kiedy znając realia polityczne w Radzie Powiatu, trzeba dołożyć dwadzieścia pięć procent, bo jest to, jest to jedyny argument, który może, stawiając na szali inne, inne propozycje, kontrpropozycje, może decydować, a właściwie będzie decydował o tym, czy ta inwestycja będzie wykonana, czy nie będzie wykonana. Poradziłem sobie wtedy, proszę Państwa, podobnie jak w tej chwili. Po prostu prywatni inwestorzy do, dołożyli pieniądze, było partnerstwo, po dziesięć tysięcy kilku gości dało i tyle. I, i Koźmińskiego zostało zbudowane. Więc naprawdę apeluję, zastanówmy się, co czynimy, proszę Państwa. Już nie będę powtarzał tych argumentów bezpośrednio kierowanych do poszczególnych, do poszczególnych radnych, które powiedział, powiedział pan Tomasiak, tylko apeluję o to, żeby tą uchwałę podjąć w formie przedstawionej przez pana burmistrza, w formie takiej pierwotnej, którą dostaliśmy na komisję. Dziękuję.
Ja Yy, wnioskowałem o te trzysta tysięcy, ale dlaczego? Chodzi mi o ten projekt. Tam jest w projekcie ścieżka rowerowa zarówno po prawej stronie, jak i po lewej. Chodnik po prawej, jak i po lewej. Znając tę ulicę, może się nad tym nie znam, ale ja nie widzę, żeby powstał porządny chodnik i porządna ścieżka rowerowa. Będzie tak, jak Zieliński mówił, przy samym, przy samej jezdni. I to będzie niebezpieczne. Uważam, że nie widziałem tego projektu, mówię, i nie widzę, jak, jak to będzie zrealizowane. I dlatego wnioskowałem o te trzysta tysięcy.
Przyznam się szczerze, że tutaj to, co słyszę, to napawia mnie jakimś ogromnym zdziwieniem, bo ja nie wiem, to wystąpienie zarówno radnego Zwolińskiego, jak i Mikołaja Tomasiaka sugeruje, jakoby koalicja była przeciwna współpracy powiatu z miastem, przeciwna dołożeniu do budowy drogi, drogi pod nazwą Lipowa. Ja nie wiem, proszę Państwa, no czegoś takiego nie słyszałem. A to, co powiedział radny Tomasiak, to panie radny, no jest na sali pan Zaleski, myślę, że szczyt takiego pochlebstwa, jakie przed chwilą usłyszał w stosunku do powiatu, to tylko kupić wazelinę. Panie Zaleski, trzeba kupić.
Ja bym prosił pana radnego, żeby wypowiadał się w kierunku uchwały merytorycznie i sprawnie, bo ciągniemy tę sprawę długo.
No właśnie, no więc za, bo tutaj, bo tutaj pa, padło moje nazwisko, zaczęto mi wypominać, kto na mnie głosował, kiedy i za co, więc powiem tak, panie Tomasiak. Zanim pan się jeszcze to drogą interesował, pan wiedział chyba, gdzie ona jest, to już się to drogą interesowałem, bo akurat tam, na tej drodze, moja rodzina przez lata użytkowała duży kawał ziemi. Także akurat ten problem doskonale znam i jestem jak najbardziej za. I tutaj nie ma wątpliwości, że ta uchwała, którą pan burmistrz zgłosił, przejdzie. My tylko zwracamy uwagę, przynajmniej ja, w tym zakresie, że nie znaliśmy projektu. Ja nie wiedziałem, jak ten projekt drogi wygląda. Miałem pewne wątpliwości co do tego, jak ta droga będzie, będzie wyglądała. Natomiast e, z doświadczenia, jakie mam w przypadku Nowodworskiej, gdzie według mnie ta droga została, nie, została zbudowana nie w ten sposób, jak powinna zostać zbudowana, miałem pewne wątpliwości, czy Lipowa będzie tak wyglądała. I te wątpliwości rozwiałem dopiero dzięki uprzejmości pana dyrektora dróg powiatowych, który mi udostępnił projekt i który miałem okazję przestudiować we wcześniejszych punktach sesji. I ten projekt rzeczywiście odpowiada temu, co uważam, że powinno zostać tam zrobione. I tutaj żadnych wątpliwości co do tego nie ma, że my chcemy z, z powiatem współpracować. Bo rzeczywiście, gdybyśmy się zachowywali my jako radni Tak małostkowo, jak się zachowują, zachowuje powiat w tym wypadku, odmawiając nam dofinansowania na ronda przy drogach powiatowych notabene, nawet złotówki, nawet przysłowiowe złotówki, tłumacząc się z tym, że ma własne ogromne zadania w zakresie budownictwa i remontów dróg, to taka sama odpowiedź teraz powinna paść z naszej strony. To jest wasz problem, proszę państwa, bo to jest wasza droga. Nie, proszę państwa, ja mówię tu jednoznacznie do wszystkich i do pana, panie Mikołaju Tomasiak. To jest najważniejsze dla mieszkańców, żeby ta droga powstała. Dla mnie to nie jest w tym momencie problem, kto na mnie głosował. Istotne jest to, że ta droga powinna powstać już lat temu piętnaście albo dziesięć i jest szansa, że ta droga w końcu powstanie, jak powiat dostanie to dofinansowanie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, ja może się już nie będę przypominał panu radnemu Kardaszowi, jak się wypowiadał na komisji budżetowej, bo mówił zupełnie coś innego niż dzisiaj, ale bardzo się, i absolutnie tam nie podał argument o dokumentacji techniczną, projekt tej ulicy, ale bardzo się cieszę, że zmienił zdanie i gratuluję kolegom radnym z klubów Prawa i Sprawiedliwości i Wspólnoty Lubartowskiej, że zmienili zdanie, poszli po rozum do głowy i zechcą głosować za interesem swoich mieszkańców, a nie zagłosować przeciwko komuś, przeciwko czemuś, tylko za interesy mieszkańców. Panie radny, bardzo proszę,
Proszę, panie, przepraszam, bo ja jestem tutaj prowadzącym. Proszę nie rozmawiać zza stołów, dobrze? A pan niech nie upomina radnych. Proszę, pan Jakub. Pan Jakub.
panie radny Kardasz, nie będę się nad panem znęcał, bo na pochyłe drzewo to wiemy, że wszyscy kozy skaczą, także odpuszczę panu już dzisiaj. E, e, natomiast ja chciałem powiedzieć w takiej rzeczy, że będę głosował za tym projektem uchwały. Cieszę się, że ta droga, że ścieżka rowerowa, chodnik w końcu na tej ulicy mają szansę powstać, bo są bardzo przez mieszkańców oczekiwane, są potrzebne. Mam tylko nadzieję i też taką prośbę do pana burmistrza, do władz powiatowych, bo są tutaj obecne, żeby zastanowić się, czy nie można było pomyśleć o doprojektowaniu, czy złożeniu następnego wniosku ścieżki rowerowej na dalszym odcinku ulicy Lipowej, tutaj do skrzyżowania z ulicą Słowackiego i równocześnie wyrazić żal, że w, w tym drugim projekcie przy przebudowowym skrzyżowaniu ulicy Lipowej z ulicy Słowackiego takiej ścieżki rowerowej zabrakło. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, po pierwsze, ja bym prosił, żeby zwracać uwagę radnym, żeby nie używali takich słów jak wazelina, bo nie wiem, szanowny panie radny, do czego by mi ta, by mi ta wazelina miała służyć, jeżeli chodzi o, jeżeli miałbym jej w ogóle używać albo ktokolwiek inny by miał jej używać. Na pewno nie zostałaby ona zakupiona w pańskiej aptece. Natomiast co do drugiej rzeczy, jeżeli pan był użytkownikiem wieczystym tej działki, albo rodzice byli tym użytkownikiem wieczystym i tym pan uzasadnia, że pan wie, jak ta droga wygląda, i tym pan uzasadnia jakiekolwiek poprawki, które pan zgłaszał na komisjach, albo że dlatego się pan zastanawiał, czy wydawać czy, yy, więcej, czy mniej, No to gratuluję takowej analizy, bo y, po tej drodze poruszają, poruszają się na pewno o wiele więcej kierowców i tym bardziej widzą, jaki stan techniczny tej drogi jest. I tutaj jeszcze raz podkreślę, że naprawdę y, należą się y, słowa y, podziękowania starostwu za to, że w ogóle tę drogę zauważyło, że ją robi. Y, Kolejna rzecz. <clears throat> Y, Potwierdzam to, co powiedział, w zasadzie nie dopowiedział radny Wróblewski podczas swojej wypowiedzi, bo faktycznie na komisji, której i ja byłem świadkiem, akurat radny Wróblewski intensywnie zabiegał o udzielenie jakiegokolwiek uzasadnienia w kwestii złożenia tego wniosku. Wręcz dopytywał się, jak to jest, że radni poszczególnych komisji w jakiś dziwny sposób kontaktują się z sobą, w, w, być może w jakiś sposób nadprzyrodzony, bowiem zgłaszają taką samą poprawkę, a podobno z sobą nie rozmawiali. I kolejna rzecz, yy, nie historię świata, tylko relacje z komisji, bo tak było.
Panie radny, bardzo prosiłem o krótką wypowiedź. Pan już się odniósł do, do słów pana Kardasza. Proszę o skończenie już.
Dobrze, już będę kończył, panie przewodniczący. Chciałem wskazać na taką rzecz, że staram się przy tej mównicy nie obrażać innych radnych i prosiłbym, żeby pan przewodniczący naprawdę starał się, żeby pohamowywać niektóre słowa, na szczęście jeszcze nie czyny radnych koalicyjnych.
A ja
Dziękuję.
Kilka słów. Byłem jednym z tych, który na jednej z komisji składał taką poprawkę, tłumacząc powody i dlaczego zmieniam zdanie. Powód jest prosty. W, w treści uchwały mamy słowo, użyte słowo partnerstwo. I ja tak mm, trochę się dziwię, że teraz wszyscy raptem nie zauważają, że przy ostatnich naszych inicjatywach skierowanych do powiatu, e, też odnośnie partnerstwa, mówiąc językiem potocznym, dostaliśmy pstryczka w nos, radźcie sobie sami. A teraz, <clears throat> przepraszam, a teraz e, ci sami partnerzy, tylko z drugiej strony e, używają właśnie e, tego słowa jako partnerstwo. I dlatego w moim pierwszym odruchu, nadzwyczajnym ludzkim, dwa razy próbowaliśmy przy jednym, przy drugim rondzie. Radźcie sobie sami. Więc w naturalnym ludzkim odruchu powiedziałem, no to okej, nie jestem przeciwny tejże drodze, ale za mniejszą kwotę, nie pół na pół. Natomiast rozumiem wagę tejże inwestycji, rozumiem, że to, e, ta przebudowa drogi, chodnik, ścieżka rowerowa jest jak najbardziej potrzebna. I po namyśle, no, przyjmując ryzyko, że jeśli przyjmiemy te trzysta tysięcy, no to powiat nie wejdzie w to, no zmieniam zdanie. Natomiast chcę głośno powiedzieć, że Trochę mam pewien niesmak w tej uchwale, jeśli, bo rozumiem, że takie jest prawne określenie i konieczność użycia takiego słowa partnerstwo, no mam pewien jakiś dyskomfort i tym tłumaczę mimo wszystko to, że zmieniam zdanie. Dziękuję.
Dziękuję. Padła propozycja poprawki, była ta poprawka przegłosowana. Ona dotyczyła paragrafu trzeciego, polegała na zamianie kwoty, która jest w pierwotnej wersji projektu uchwały sześćset osiemdziesiąt dwa czterysta trzydzieści sześć na kwotę trzysta tysięcy. To jestem zobowiązany poddać pod głosowanie tą poprawkę i zapytać Państwa radnych, kto z Państwa jest za wprowadzeniem nowej kwoty w wysokości trzystu tysięcy w paragrafie trzecim. Proszę o podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciwko? szesnastu radnych głosowało przeciwko. Kto się wstrzymał? Dwóch radnych się wstrzymało. Stwierdzam, że poprawka, którą słowami opisałem, nie uzyskała akceptacji i przechodzę do podjęcia uchwały. Pytam Państwa radnych, kto z Państwa jest za podjęciem uchwały. Proszę o podniesienie ręki do góry. dziewiętnastu radnych, wszyscy obecni na sali głosowali za podjęciem uchwały. Stwierdzam, że uchwała została podjęta.
Na szczęście radni koalicyjni wycofali się z najbardziej kontrowersyjnych poprawek, a to oznacza, że powiat będzie mógł dokonać remontu jednej z ważniejszych ulic w naszym mieście.